Wyzwaniem dla hotelarzy jest to, jak mogą oni efektywnie komunikować się z tymi klientami bezpośrednio, bo jest dużo platform, portali rezerwacyjnych, które stawiają się troszeczkę jako taka platforma pomiędzy gościem a hotelem. Także jest pewne ryzyko, że marka zacznie tracić kontakt ze swoim gościem, a wiadomo, że pozyskanie drugi raz kogoś jest kosztowniejsze niż utrzymanie jego lojalności i to jest święta prawda od dawna powszechna.
O wszystkich branżach.
No, a mamy bardzo, bardzo duże przyspieszenie tego rynku, rynku pośredniczącego i jest to pewne zagrożenie. I jak się w tej sytuacji odnaleźć? No, także na konferencji chcielibyśmy odpowiedzieć. Wielką rolę w tym całym ekosystemie dzisiaj pełni Google, dlatego też zaprosiliśmy ich na konferencję. Będzie kilka paneli związanych ze specjalnym formatem reklamowym Hotel Ads. No, chcielibyśmy porozmawiać więcej o tej sprzedaży bezpośredniej versus sprzedaży przez pośredników.
Czy Hotel Marketing Conference to jest taka mocna rzecz?
No, najmocniejsza w branży tej naszej, większej konferencji z większą ilością merytorycznych prezentacji nie ma i chyba nie będzie, bo plany na przyszły rok mamy jeszcze większe, a chociaż to będzie zdecydowanie największa dotychczas.
Dobra, no to trzymam kciuki.
Wielkie dzięki.
Dzięki.